Czy wiesz, że w Kościele katolickim istnieje święty o imieniu Lucyfer? Tak, dobrze słyszałeś. Święty Lucyfer. W kaplicy na Sardynii, w mieście Cagliari, do dziś czci się jego pamięć każdego 20 maja. Wierni przychodzą tam modlić się do świętego biskupa, który nosił imię, które dziś kojarzymy wyłącznie z diabłem. Ale jak to możliwe? Jak katolicki biskup, obrońca wiary, męczennik, mógł przez całe życie nosić imię Lucyfera? Prawda jest jeszcze bardziej szokująca. Przez pierwsze 300-400 lat chrześcijaństwa Lucyfer było pięknym, chrześcijańskim imieniem. Rodzice chrzcili swoje dzieci tym imieniem bez żadnych wątpliwości. Oznaczało niosący światło, niosący blask. To było imię pełne nadziei. I co więcej, to imię pojawiało się w świętej Biblii. Nie raz. Nie dwa razy. 5 razy. W Księdze Hioba. W psalmach. W listach apostolskich. Zawsze w kontekście pozytywnym. Zawsze jako symbol światła, nadziei, nowego początku. Nawet sam Chrystus w Apokalipsie nazywa siebie gwiazdą poranną, a to dokładnie to samo znaczenie, które ma łacińskie słowo Lucyfer. Ale potem coś się stało. Coś, co zmieniło wszystko. Jedno błędne tłumaczenie. Jedna źle zrozumiana metafora w proroctwie Izajasza. I najpiękniejsze imię w języku łacińskim, imię oznaczające światło i nadzieję, stało się na 1600 lat imieniem największego wroga ludzkości. Imieniem szatana. Imieniem księcia ciemności. To historia o tym, jak ironiczny, satyryczny wiersz skierowany przeciwko tyrańskiemu królowi Babilonu został tak spektakularnie źle zrozumiany, że cały świat chrześcijański przez 16 wieków wierzył w coś, co nigdy nie było prawdą. Jeśli chcesz zrozumieć, jak to się mogło stać, jak jedno słowo mogło zmienić wiarę miliardów ludzi, zostań do końca tego filmu. Bo ta historia nie jest tylko o imieniu. To historia o tym, jak łatwo prawda może stać się kłamstwem, gdy wyrwiesz jedno zdanie z kontekstu. Ale zacznijmy od początku. Od człowieka, który nosił to imię z dumą. Lucyfer z Cagliari. Lucyfer urodził się na początku IV wieku po Chrystusie. To były niezwykłe czasy dla chrześcijaństwa. Przez prawie 300 lat chrześcijanie byli prześladowani. Rzucani lwom na arenach. Paleni żywcem. Ukrywali się w katakumbach. Odprawiali msze w tajemnicy. Ale w roku 313 wszystko się zmieniło. Cesarz Konstantyn Wielki wydał edykt mediolański. Chrześcijaństwo przestało być zakazane. A kilkadziesiąt lat później stało się oficjalną religią Imperium Rzymskiego.
To brzmi jak zwycięstwo, prawda? Ale z tym zwycięstwem przyszły nowe problemy. Kiedy chrześcijaństwo było prześladowane, wiara była prosta. Przeżyć. Zachować wiarę mimo tortur. Ale teraz, gdy chrześcijaństwo stało się religią władzy, zaczęły się spory. Teologiczne debaty. Herezje. I największą herezją tamtych czasów był arianizm. Ariusz, prezbiter z Aleksandrii, głosił, że Jezus Chrystus nie jest prawdziwym Bogiem. Że jest stworzeniem Boga Ojca. Że był czas, gdy Syn nie istniał. Brzmi niewiele? Ale to był atak na samo serce chrześcijaństwa. Bo jeśli Chrystus nie jest Bogiem, to nasze zbawienie, nasza wiara, wszystko się rozpada. Sobór w Nicei w roku 325 potępił arianizm. Ustalono, że Chrystus jest współistotny z Ojcem. Że jest prawdziwym Bogiem z prawdziwego Boga. Ale debata na tym się nie skończyła. Bo następni cesarze, synowie Konstantyna, zaczęli popierać arianizm. Szczególnie Konstancjusz II. Był cesarzem wschodu, potem zachodu. Potężny. Bezwzględny. I był arianinem. I tutaj wkracza nasz Lucyfer. Lucyfer był biskupem Cagliari na Sardynii. Ale nie był zwykłym biskupem. Był wojownikiem. Teologiem. Człowiekiem, który nie bał się stanąć przeciwko cesarzowi, gdy wiara była zagrożona. W roku 355 cesarz Konstancjusz zwołał synod w Mediolanie. Chciał zmusić biskupów do podpisania ariańskiego wyznania wiary. Większość biskupów, przestraszonych gniewem cesarza, uległa. Ale nie Lucyfer. Lucyfer stanął przed cesarzem i powiedział nie. Odmówił podpisania. Nazwał cesarza heretykiem. Przy pełnym dworze. Przy wszystkich dostojnikach imperium. Konstancjusz wpadł w furię. Lucyfer został aresztowany. Uwieziony. Potem wygnany. Najpierw do Palestyny. Do pustyni. Potem do Egiptu. Do Tebaidy, jednego z najgorętszych, najbardziej nieludzi miejsc w całym imperium. Ale nawet z wygnania Lucyfer nie milczał. Pisał listy. Do cesarza. Do innych biskupów. Obrony wiary katolickiej, nicejskiej. Ataki na arianizm. Jego słowa były ostre jak miecz. Nazywał ariańskich biskupów zdrajcami Chrystusa. Nazywał cesarza nowym Neronem, nowym prześladowcą Kościoła. Jego zwolennicy, rozproszeni po całym imperium, byli nazywani lucyferianami. Walczyli o to, co uważali za czystość doktryny. O wiarę w bóstwo Chrystusa. Po śmierci Konstancjusza Lucyfer mógł wrócić. Ale spór nie ustał. Niektórzy biskupi, którzy podpisali ariańskie wyznanie, chcieli wrócić do Kościoła.
Lucyfer uważał, że zdrajcy nie powinni być przyjmowani z powrotem. Spór o to doprowadził do rozłamu. Lucyferianie przez jakiś czas istniały jako oddzielna wspólnota. Ale po śmierci Lucyfera, około roku 371, stopniowo powrócili do jedności z Kościołem. A samego Lucyfera zaczęto czcić jako świętego. Obrońcę wiary. Męczennika, który wytrzymał wygnanie, by bronić prawdy o boskości Chrystusa. I jego imię? Lucyfer? Nikt nie widział w tym problemu. Bo wtedy wszyscy wiedzieli, co to imię oznaczało. Niosący światło. Ten, który przynosi blask. To było piękne, chrześcijańskie imię. Ale żeby zrozumieć, jak to imię mogło być chrześcijańskie, musimy wrócić jeszcze dalej w historię. Do starożytnego Rzymu. Do gwiazd. W starożytności nie było zanieczyszczenia światłem. Kiedy noc spadała, niebo było wypełnione gwiazdami. I jedna z nich, planeta, która nie migotała jak gwiazdy, ale świeciła stałym, jasnym światłem, pojawiała się zawsze w tym samym miejscu. Tuż przed świtem. Na wschodzie. Jakby zapowiadała nadejście słońca. Rzymianie patrzyli na tę gwiazdę i widzieli nadzieję. Bo kiedy ją zobaczyłeś, wiedziałeś, że noc dobiega końca, że ciemność ustępuje, że nadchodzi światło dnia. I nazwali tę gwiazdę Lucyfer. Od łacińskich słów lux, światło i fere, nieść, niosący światło, gwiazda poranna. To, co dzisiaj nazywamy planetą Wenus. Grecy nazywali tę samą gwiazdę Fosforos. Od fos, światło i ferein, nieść. To samo znaczenie. Niosący światło. To nie było imię złe, to było imię nadziei, światła po ciemności, nowego początku. I kiedy pierwsi chrześcijanie, mówiący po grecku i łacinie, zaczęli tłumaczyć święte teksty, to właśnie to słowo Lucyfer pojawiło się w ich Biblii, Wulgata, Biblia łacińska, przetłumaczona przez świętego Hieronima na przełomie IV i V wieku. To tłumaczenie przez ponad 1000 lat było oficjalną Biblią Kościoła katolickiego. I w tej Biblii słowo Lucyfer pojawia się 5 razy. Zawsze w kontekście pozytywnym. Posłuchaj tych fragmentów. Posłuchaj, jak pięknie to brzmi. Księga Hioba, rozdział 11, wiersze 17-18. Hiob cierpi, stracił wszystko, rodzinę, majątek, zdrowie. Jego przyjaciele mówią, że to kara za grzechy, ale Hiob nie rozumie, nie zgrzeszył.
I wtedy Sofar Naamatczyk mówi: a twoje życie jaśniejsze będzie niż południe, ciemność stanie się jak poranek, czyli Lucyfer. Twoje życie zabłyśnie jaśniej niż Lucyfer, światło poranne. To obietnica nadziei. Po cierpieniu przyjdzie światło, jasne jak gwiazda poranna. Psalmy, Psalm 109, trzeci wiersz w Wulgacie. Mowa o Mesjaszu, o Chrystusie. Z łona jutrzenki, jak rosa zrodziłem Ciebie. Młodość Twa jak Lucyfer. Młodość Chrystusa porównana do gwiazdy porannej, do światła, które zwiastuje nowy dzień. Drugi list świętego Piotra, rozdział 1, wiersz 19. Apostoł pisze o proroctwie, o Słowie Bożym. I mamy mocniejsze słowo prorocze, któremu dobrze czynicie, uważając nań jako na światło w ciemnym miejscu, dopóki nie zacznie świtać dzień. I Lucyfer nie wzejdzie w sercach waszych. Lucyfer w waszych sercach. Gwiazda poranna jako symbol światła Chrystusa, które wschodzi w sercu wierzącego. I wreszcie Apokalipsa. Objawienie świętego Jana, rozdział 22, wiersz 16. Sam Jezus Chrystus mówi o sobie: ja jestem korzeniem i potomstwem Dawida, gwiazdą jasną i poranną. Gwiazda poranna. Po grecku aster lampros proinos. W tradycji łacińskiej to samo słowo, które w innych fragmentach było tłumaczone jako Lucyfer. Widzisz? 5 razy. 5 razy to słowo pojawia się w Biblii. Zawsze jako coś pięknego. Zawsze jako symbol światła, nadziei, Chrystusa. Żaden chrześcijanin w III-IV wieku, czytając te fragmenty, nie myślał o diable. To było imię światła. Więc skąd ten upadek? Jak gwiazda poranna stała się księciem ciemności? Odpowiedź leży w innym fragmencie Biblii. We fragmencie, który został całkowicie źle zrozumiany przez 1600 lat. Izajasz, prorok, VIII wieku przed Chrystusem. Żył w czasach, gdy królestwo Judy było małe, słabe, otoczone potężnymi imperiami. Asyria na północy, Egipt na południu, a potem, najpotężniejsze ze wszystkich, Babilon. Babilon, imperium, które zniszczyło Jerozolimę, spaliło świątynię, zabiło tysiące, wzięło resztę do niewoli. Lud żydowski rozproszony po obcym kraju tęsknił za domem, za wolnością. I Izajasz przepowiada. Mówi, że ten dumny król, ten tyran, który myśli, że jest Bogiem, upadnie, będzie poniżony. I wtedy lud będzie śpiewał satyrę, drwiącą pieśń nad jego upadkiem. To jest kontekst, to jest klucz. To nie jest proroctwo o aniele, to satyra na ludzkiego króla, ale przez wieki ten fragment był czytany zupełnie inaczej. Posłuchaj najpierw kontekstu. Izajasz, rozdział 14, wiersze 1 do 3.
Pan zmiłuje się nad Jakubem, znów wybierze Izraela i osadzi go w jego własnej ziemi. Przybysz przyłączy się do nich i przydzieli się do domu Jakuba. Narody wezmą ich i zaprowadzą do ich miejsca i dom Izraela posiądzie je jako niewolników i niewolnice. Wezmą do niewoli tych, którzy ich do niewoli wzięli i będą panować nad swoimi ciemiężcami. I wtedy w dniu, gdy Pan da ci odpoczynek od twojego bólu i udręki i ciężkiej niewoli, którą cię zniewolono, podejmiesz tę przypowieść, tę satyrę przeciwko królowi Babilonu. Satyrę. Maszal po hebrajsku, drwina, kpina, ironia. I lud zaczyna śpiewać. Jak ustał ciemiężca, ustał ucisk. Pan złamał kij bezbożnych, laskę władców, która biła narody w gniewie ciosami bez ustanku, która panowała nad narodami w złości, z prześladowaniem, któremu nikt się nie opierał. Cała ziemia odpoczywa, jest spokojna, wybuchają śpiewem. Nawet cyprysy radują się z powodu ciebie, cedry Libanu. Odkąd padłeś, nikt nie przychodzi, by nas ścinać. Nawet drzewa się cieszą z upadku tyrana. To czarna, gorzka ironia. Wyobraź sobie uciśniony lud śpiewający tę pieśń, śmiejący się z upadku swojego prześladowcy. A potem przychodzi jeszcze ciemniejsza część. Szeol, kraina umarłych, porusza się, by cię powitać, gdy przychodzisz. Budzi dla ciebie zmarłych, wszystkich wodzów ziemi. Podnosi z ich tronów wszystkich królów narodów. Wszyscy oni odpowiedzą i powiedzą do ciebie, także ty stałeś się słaby jak my, stałeś się podobny nam. Twoja pycha została strącona do Szeolu, hałas twoich harf. Pod tobą słana jest zgniłość, twoim przykryciem są robaki. Widzisz? To kpina. Król, który myślał, że jest Bogiem, leży teraz w grobie. Jego łoże to robaki, jego kołdra to gnijące ciało. I teraz przychodzi werset, który zmienił wszystko. Werset 12. Po hebrajsku. Eich nafalta mishmaim Helel ben Shachar. Jak spadłeś z nieba, Helel, synu Jutrzenki. Helel, hebrajskie słowo. Oznacza błyszczący, świecący. Ben Shachar, syn Jutrzenki, syn świtu. Święty Hieronim, tłumacząc ten fragment na łacinę, użył słowa Lucyfer, bo Lucyfer to po łacinie właśnie gwiazda poranna, dosłownie niosący światło, ale w kontekście astronomicznym oznaczało to planetę Wenus, gwiazdę, która pojawia się o świcie. Więc Hieronim przetłumaczył Quomodo cecidisti de caelo, Lucifer qui mane oriebaris. Jak spadłeś z nieba, Lucyfer, który rano wschodziłeś. I czytamy dalej. Jak zostałeś ścięty na ziemię, ty, który osłabiałeś narody. A ty mówiłeś w swoim sercu, wstąpię do nieba, Powyżej gwiazd Boga wywyższę mój tron. Usiądę na górze zgromadzenia, na najdalszych krańcach północy. Wstąpię powyżej wysokości obłoków. Będę podobny Najwyższemu. I tu jest ironia, tu jest kluczowe zrozumienie. Ten król w swojej pysze myślał, że jest jak gwiazda poranna, najjaśniejsza, najwspanialsza. Myślał, że może wspiąć się do nieba, że może być równy Bogu, ale prorok drwi. O tak, gwiazdo poranna, spojrzyj, gdzie teraz jesteś, ale zostałeś strącony do Szeolu, do głębin dołu. Ci, którzy cię widzą, przyglądają ci się, rozważają nad tobą. Czy to ten człowiek, który zatrząsł ziemią, który wstrząsnął królestwami, który świat zamienił w pustynię i zburzył jego miasta, który swoich więźniów nie wypuszczał do domu? To człowiek, to król, to tyran, nie anioł, ale jest jeszcze coś. Czasem w starożytnym Bliskim Wschodzie królowie nazywali siebie gwiazdami, bogami. W Egipcie faraon był synem Ra, boga słońca. W Mezopotamii królowie uważali się za reprezentantów bogów na ziemi. Mieli tytuły jak Gwiazda Babilonu, Światło Narodów. Król Babilonu, prawdopodobnie Nabuchodonozor II lub Nabonidus, także tak siebie postrzegał, jako najjaśniejszą gwiazdę, jako boską istotę. I Izajasz to wyśmiewa. O tak, jesteś gwiazdą, świecącą gwiazdą, Helel, błyszczący, Lucyfer, niosący światło, a teraz leżysz w grobie, z robakami, w ciemności. To jest ironia, to jest satyra, to nie jest proroctwo o upadku anioła, to drwina z pychy ludzkiego tyrana, ale chrześcijanie IV-V wieku nie czytali tego tekstu w próżni. Żyli w świecie pełnym legend o upadłych aniołach, o duchach, które zbuntowały się przeciwko Bogu. I tu musimy porozmawiać o księdze Henocha, bo to ona, nie Biblia, stworzyła obraz upadłego anioła, który później został błędnie połączony z fragmentem Izajasza, Księga Henocha. Nigdy nie weszła do kanonicznej Biblii katolickiej ani protestanckiej, ale w starożytności była niezwykle popularna, szczególnie wśród żydowskich grup apokaliptycznych. I wczesni chrześcijanie też ją czytali. Księga opowiada o Henochu, praojcu Noego, który według Księgi Rodzaju chodził z Bogiem i Bóg go wziął, czyli nie umarł, ale został zabrany do nieba za życia.
I Księga Henocha rzekomo zawiera to, co Henoch widział i usłyszał w niebie. Jedną z najsłynniejszych części jest historia czuwających. Aniołów, którzy zeszli na ziemię. Księga mówi: w tych dniach, gdy ludzie zaczęli się rozmnażać na ziemi i rodziły się im córki, aniołowie, synowie nieba, zobaczyli je i pożądali ich. I powiedzieli sobie nawzajem: chodźcie, wybierzmy sobie żony spośród córek ludzkich i spłódźmy sobie dzieci. I ich przywódca Semiaza powiedział: obawiam się, że nie zdołacie tego uczynić i ja sam poniosę karę za ten wielki grzech. Ale oni wszyscy odpowiedzieli: przysięgnijmy wszyscy przysięgą i zobowiążmy się wzajemnymi klątwami, że nie zrezygnujemy z tego zamiaru, ale że to uczynimy. I było ich 200. Zeszli na górę Hermon i wzięli sobie żony i zaczęli chodzić do nich i nauczyli je czarów i zaklęć i nauczyli je ścinania korzeni i drzew. I żony zaszły w ciążę i urodziły wielkich gigantów, których wzrost wynosił 3000 łokci. 3000 łokci to około 1,5 kilometra. To oczywiście przesada. Ale pokazuje, jak gigantyczni byli Nefilim według tej legendy. I ci giganci pożerali cały wytwór ludzi, aż ludzie nie mogli ich już utrzymać. I giganci zwrócili się przeciwko ludziom, by ich pożreć. I grzeszyli przeciwko ptakom i zwierzętom, i płazom i rybom, i pożerali wzajemnie swoje ciało i pili krew. To jest horror, to jest apokalipsa. Świat pogrążony w chaosie przez zbrodnie aniołów. I ludzie wołają do nieba, i ich krzyk dociera do Boga. I Bóg wysyła archaniołów, Michał, Gabriel, Rafael, Uriel, i nakazuje im: idźcie i zwiążcie Semiazę i jego towarzyszy. Zwiążcie ich na 70 pokoleń pod wzgórzami ziemi, aż do dnia ich sądu i ich końca, i potem zostaną wrzuceni w ogień, a Nefilim, giganci, zostają zniszczeni w potopie. Ale ich duchy, według księgi Henocha, nie umierają. One pozostają na ziemi jako złe duchy, demony, kusząc ludzi, szerzące zło. To jest pochodzenie demonów według księgi Henocha. To nie są upadłe anioły. To duchy martwych gigantów, potomków aniołów i ludzi. Ale jest jeszcze inna historia w księdze Henocha. O innym upadku. Księga mówi o jednym z archaniołów, który zbuntował się, który chciał wznieść swój tron ponad gwiazdy, który chciał dorównać Najwyższemu i który został strącony wraz ze swoimi aniołami do otchłani.
Brzmi znajomo? To dokładnie te same słowa, które znajdujemy w Izajaszu 14. Wzniosę mój tron ponad gwiazdy Boga. Będę podobny Najwyższemu. Ale zauważ, w księdze Henocha ten zbuntowany anioł nazywa się Semiaza lub w innych fragmentach Azazel lub Satanael. Nigdy nie jest nazywany Lucyfer, bo księga Henocha została napisana po hebrajsku i aramejsku, nie po łacinie. Nie ma tam słowa Lucyfer. Ale wczesni chrześcijanie czytali zarówno księgę Henocha, jak i proroctwo Izajasza. I widzieli podobieństwo, upadły anioł, który chciał być jak Bóg, i fragment o gwieździe porannej, która spadła z nieba i chciała wznieść się ponad gwiazdy. I pomyśleli, to musi być o tym samym. Izajasz musi prorokować o upadku szatana, o tym, jak anioł światłości stał się księciem ciemności. Tertulian, pisarz chrześcijański z II-III wieku, w swoim dziele o pokazach pisze: jak spadłeś z nieba, Lucyfer, który wschodziłeś rano. To oczywiście odnosi się do tego anioła, który po swojej deprawacji otrzymał imię diabła. Orygenes, wielki teolog z III wieku, pisze podobnie. Izajasz opisuje upadek szatana, który był kiedyś Lucyfer, gwiazdą poranną. I to zrozumienie, to połączenie stało się dominujące w chrześcijaństwie. Od IV wieku większość chrześcijan wierzyła, że Lucyfer to imię szatana przed jego upadkiem. I wtedy nagle to piękne imię stało się imieniem zła. Rodzice przestali nazywać swoje dzieci Lucyfer. Święty Lucyfer z Cagliari był prawdopodobnie jednym z ostatnich chrześcijan, którzy nosili to imię bez żadnej kontrowersji. Ironia tej historii to jest porażająca. Izajasz użył metafory światła gwiazdy porannej, by drwić z pychy tyrana, by pokazać, jak daleko upadł, z najwyższego miejsca, które sobie wyobrażał, do najniższego, do grobu. Ale przez błędną interpretację, przez połączenie tego fragmentu z legendami o upadłych aniołach, słowo Lucyfer, które znaczyło niosący światło, stało się imieniem księcia ciemności. Światło stało się ciemnością. Nadzieja stała się przekleństwem. Gwiazda poranna stała się upadłym aniołem. I tak pozostało przez 1600 lat, aż do rewolucji w tłumaczeniach biblijnych. Dopiero w XIX-XX wieku, gdy uczeni zaczęli dokładniej badać hebrajski tekst Izajasza w jego kontekście historycznym, zrozumiano, to nie było proroctwo o szatanie. To była satyra na króla Babilonu. Nowoczesne tłumaczenia Biblii już nie używają słowa Lucyfer w Izajaszu 14:12. Tłumaczą Helel jako gwiazda poranna, jutrzenka, świt. Albo po prostu zostawiają Helel jako imię własne.
Ale przez 16 wieków nazwa Lucyfer była nieodłącznie związana z diabłem. I tak pozostała w kulturze, w literaturze, w sztuce, w filmach. Więc gdy dzisiaj słyszysz imię Lucyfer, pamiętaj tę historię. Pamiętaj, że to nie było imię diabła, to było imię światła, nadziei, nowego początku. Święty Lucyfer z Cagliari nosił je z dumą przez całe życie, jako katolicki biskup, jako obrońca wiary, jako ten, kto stanął przeciwko cesarzowi, by bronić prawdy o boskości Chrystusa. I każdego 20 maja w kaplicy na Sardynii wierni wciąż pamiętają świętego Lucyfera, nie jako diabła, ale jako tego, kim naprawdę był, niosącym światło. Ale ta historia to nie tylko opowieść o imieniu, to ostrzeżenie. Ostrzeżenie o tym, jak łatwo prawda może stać się kłamstwem, gdy wyrwiesz jedno zdanie z kontekstu. Jak łatwo słowo może zmienić znaczenie, gdy zapomnisz, co pierwotnie znaczyło. Izajasz pisał satyrę na tyrana, ale przez wieki czytano to jako teologię o upadłym aniele. Jedno słowo, Lucyfer, niosący światło, stało się imieniem ciemności. I przez 1600 lat nikt nie kwestionował tej interpretacji. Bo raz ustalone znaczenie jest trudne do zmiany, nawet jeśli jest błędne. Więc kiedy czytasz święte teksty, pamiętaj o kontekście. Pamiętaj o historii. Pamiętaj, że słowa mają swoje oryginalne znaczenia i że czasem to, co przez wieki uważano za prawdę, może być po prostu błędem, który nikt nie zakwestionował. Lucyfer znaczył światło. A księga Izajasza była satyrą, nie proroctwem. To jest prawda, którą ukrywano, nie celowo, ale przez niewiedzę, przez 1600 lat. A teraz ją znasz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, prawdziwa gwiazda poranna, prawdziwe światło świata.